Za wami mecz, jeśli nie perfekcyjny, no to prawie perfekcyjny, tylko dwa stracone gole, kilkanaście strzelonych. Spodziewaliście się dzisiaj tak łatwego meczu, przynajmniej w teorii łatwego?
No nie do końca, w sumie pierwszy mecz w Ekstraklasie. Przeciwnik niewygodny dla nas zawsze, napromieniowani, nigdy nie było z nimi łatwo dla nas. Dzisiaj chyba nie mieli dnia, bo nawet nie wiem, ile w sumie było dokładnie, ale do dwóch, tak? Także nie spodziewaliśmy się na pewno. Po ostatnim meczu dosyć ciężkim z drużyną FC Piątek chyba. Kilka kontuzji i trochę się obawialiśmy, że tutaj będzie słabiej fizycznie, no ale chyba daliśmy radę tym razem.
Mówi się, że zawsze można coś zrobić lepiej, więc gdybyś miał się do czegoś przyczepić dzisiaj, to co by to było?
No właśnie te dwa gole bolą, no szkoda. Dawno nie graliśmy na zero z tyłu. Cały ostatni sezon na lotniczej chyba nie było meczu na zero, może jeden. Także tutaj trochę ból. Może następnym razem.
Jak się tak patrzyło, zwłaszcza na początek pierwszej połowy i do momentu, gdzie tam prowadziliście 4-0, szybko wpadały te bramki, no to wyglądało tak, jakby te bramki same się strzelały. I nie wiem, jak to z perspektywy boiska wyglądało, czy to wy tak łatwo dochodziliście do tych sytuacji i tyle błędów popełniali rywale, jak myślisz?
No przede wszystkim dzisiaj zagraliśmy dosyć szybką piłką taką, szybko transportowaliśmy na ich pole karne. To był chyba klucz, żeby jak najszybciej się przetransportować tam i właśnie wykończyć 2-3 podania maksimum. No i to rzeczywiście działa, nie? Na taki zespół to zadziałało, nie wiem, jak zespół, który trochę lepiej broni, może lepiej gra piłką też, tak? Tutaj przechwyty przede wszystkim i te szybkie podania do przodu, nie?
To jest taki wasz styl gry, tak chcecie grać? W sensie tak jesteście umówieni, czy tak dzisiaj po prostu wyszło z tego, co zaproponowali wam rywale?
Wiadomo, no każdy by chciał grać piłką idealnie, podania na centymetry, przyjęcie na centymetry. Cały czas próbujemy tego. No, wiemy, co jest skuteczne, ale też próbujemy inaczej czasami grać. Wszystko zależy od rywala.
No tą Ekstraklasę zaczęliście, jak już wspomnieliśmy obaj, perfekcyjnie. Jaka perspektywa przed wami? Stawialiście sobie jakiś cel przed tym pierwszym meczem, tak długofalowo bardziej?
No raczej tutaj nie myślimy o konkretnym celu. Poznajemy tą Ekstraklasę. Tak naprawdę w sumie debiutancki mecz. Jeszcze mamy całą lotniczą przed nami od marca. Także zobaczymy, jak będziemy się, że tak powiem, plasować na bazie spektrum tych wszystkich zespołów, które tam są, nie? No zobaczymy, gdzie nas ta Ekstraklasa uplasuje i mam nadzieję, że przynajmniej No, utrzymamy się, nie? To jest taki chyba cel na ten moment.
Wzmocnienia widać już teraz od zimy, ale to już tak zapytam bardziej przyszłościowo. Przed wiosną też planujecie jeszcze jakieś wzmocnienia, czy jak dobrze pójdzie zimą, to tak zostaje?
Teraz mamy taką dosyć stabilną jedenastkę, takie dwie piątki właśnie i tak się staramy zbierać. Kluczem jest posiadanie tych 11 zawodników takich równorzędnych i myślę, że jeżeli tutaj przetrwamy, myślę, że zostanie tak jak jest, już raczej nie będziemy tutaj nic zmieniać.
Dziękuję bardzo.